Hej, nazywam się Angelina Jankowska i zapraszam Was na kolejny odcinek warsztatów filmu animowanego. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył techniki wycinankowej i wydzierankowej. W poprzednim odcinku mówiłam Wam, co to jest scenopis. Scenopis to jest taki scenariusz filmu, który musimy sobie przygotować na samym początku. Polega on na zapisie kolejnych kadrów filmu, które będą kluczowe dla naszej animacji. Jeżeli chodzi o animację wycinankową, czy też wydzierankową, różni się ona od tej rysunkowej zasadniczo tym, że będziemy animować bezpośrednio pod kamerą. Mam już gotowy pomysł na dzisiejszą animację i na podstawie przygotowanego scenopisu za chwileczkę krok po kroku pokażę Wam, jak ta animacja będzie wyglądała. Jeżeli chodzi o scenopis do takiej animacji wycinankowej czy wydzierankowej, zwróćcie uwagę, że on troszeczkę inaczej wygląda niż ten z poprzedniego odcinka. Notuję sobie tutaj takimi czerwonymi strzałeczkami ruch w kadrze, który zaplanowałam podczas mojej animacji. To jest bardzo istotne, żeby zdecydować się, które obiekty będą poruszały się w jaką stronę. To jest taka animacja, którą animujemy bezpośrednio przed kamerą, czyli jeżeli coś potoczy się nie po naszej myśli, dosyć trudno jest się cofnąć do momentu, kiedy wszystko było ok. Te strzałki pomagają kontynuować animację zgodnie ze scenopisem. Zacznijmy od tego, że musicie przygotować sobie materiały. Tym razem to nie będą ołówki, cienkopisy, tylko różne rodzaje papieru. Może to być tektura, papier kolorowy, jakiś papier błyszczący, kalki techniczne. Potrzebujemy też narzędzia typu nożyczki, nożyk, taśma dwustronna, klej do klejenia. Pierwszym etapem przygotowania naszej animacji będzie stworzenie obiektów, które będziemy za chwilę animować. Dobieramy sobie tutaj materiały, które będą wyznaczały styl naszego filmu. Ja zdecydowałam się na taki szary papier tekturowy. Właśnie rysuję sobie model rakiety, którą za chwilę wytnę i będę sklejała poszczególne elementy które potem w dalszej części będę animowała bezpośrednio pod kamerą. Szkicuję z tyłu papieru, dzięki temu nie będziemy potem widzieć tych linii na ekranie. Poza tym, że wycinamy te elementy, zwróćcie uwagę, że starannie dobieram różne rodzaje tych materiałów, z których wycinam poszczególne części. Staram się tak je dopasować, żeby każdy z obiektów był atrakcyjny wizualnie. Na tym etapie podejmujemy praktycznie już ostateczne decyzje o takim artystycznym wyrazie całego filmu, czyli jeżeli zdecydujecie się robić go, załóżmy, monochromatycznie w samych szarościach, to już w tym momencie przygotowujecie materiały wyjściowe właśnie w takiej kolorystyce. Możecie zdecydować się na jakąś taką ogromną skalę kolorystyczną. Możecie stworzyć film, który będzie bardziej płaski albo bardziej wypukły poprzez strukturę materiałów, z jakich wycinacie te obiekty. To jest taki etap decyzji plastycznych, takich decyzji odnoszących się do wyrazu artystycznego całego filmu, całego materiału. Im dokładniej wykonacie te elementy, im one będą bardziej atrakcyjne dla Was wizualnie, tym będziecie bardziej zadowoleni z końcowego etapu Waszego filmu. Technika wycinankowa czy wydzierankowa jest bardzo bliska do techniki kolażu, którą wykorzystuje się w grafice czy też w jakichś takich obiektach artystycznych. Jak najbardziej możecie skorzystać tutaj z takich elementów, które przetworzycie z rzeczy, które już istnieją, czyli to mogą być fragmenty zdjęć, jakieś postaci wycięte ze zdjęć, mogą być to jakieś elementy wycięte z gazety. Po prostu stwarzacie jakąś taką wizję swojego świata. I jak najbardziej kolaż jest tutaj doskonałą techniką do wykorzystania. W ramach inspiracji zachęcam Was do obejrzenia filmów animowanych w tej technice, o której dzisiaj opowiadam. To są często filmy bardzo awangardowe, proste w środkach, a głębokie w przekazie. Jest taki film, który należy już do klasyki filmu animowanego, zrealizowany przez duet Jana Lenicy i Waleriana Borowczyka pod tytułem Był sobie raz. Bardzo ciekawy materiał, mocno autorski, wykorzystujący różne techniki papierów wycinanych, wydzieranych, kolaży, a nawet elementy materiałów wideo.
W tej chwili wydzieram płomienie do mojej rakiety. Korzystam specjalnie z techniki wydzierania, a nie wycinania, ponieważ ona pozwoli mi na większą ekspresję podczas animacji. Te takie nieregularne krawędzie sfilmowane kamerą wprowadzą efekt drgania, a nie miękkiego przesuwania się płaszczyzn. Jeżeli nie czujecie się do końca komfortowo podczas takiej ekspresyjnej metody wydzierania, możecie naszkicować delikatnie z lewej strony części, które będziecie chcieli wydrzeć później. Po kolei wydzieram cztery elementy, które wykorzystam w późniejszej animacji. One nie różnią się między sobą bardzo mocno wielkością, natomiast ich nieregularne kształty powodują, że jeżeli przy kolejnych kadrach filmu będę podmieniała jeden na drugi, uzyskam wrażenie takiej ekspresji, jakby moja rakieta leciała naprawdę. W zależności od skali, w jakiej będę animować za chwilę rakietę, użyję dwóch różnych wielkości tych elementów. Zwróćcie uwagę, że obie rakiety są przygotowane z tych samych materiałów, z tym, że jedna jest zdecydowanie większa. W momencie, kiedy będę widziała tą rakietę z bliska, wykorzystam właśnie wtedy tą większą rakietę. W sytuacji, kiedy będę chciała pokazać ją w zdecydowanie większej przestrzeni, użyję tego małego elementu. Wycinam teraz kolejny z elementów mojej animacji. Będą to chmury, które są w dosyć takim bliskim ujęciu. Wycinam kilka takich chmur, chcę, żeby one były podobnej wielkości, ale one nie muszą być zupełnie identyczne. Tutaj też podejmuję decyzję o jakiejś takiej dosyć prostej plastyce, ale jednocześnie połączenie tego czarnego tła z białą formą chmurek będzie miało dosyć dużo ekspresji. W dzisiejszym odcinku opisuję Wam taką technikę, która jest animowana bezpośrednio pod kamerą. Wykorzystuję do takiego filmowania aparat fotograficzny ustawiony na statywie, ale możecie też wykorzystać swój aparat w telefonie, tak jak pokazywałam Wam w poprzedniej części.
Podobnie jak w sytuacji z pierwszego odcinka wyznaczyłam sobie swój kadr takimi taśmami przylepionymi do blatu. Kadr, w którym filmujemy, ma proporcje 16:9, czyli tak samo jak przy animacji rysunkowej jest to odniesienie bezpośrednie do formatu telewizyjnego. To jest to dużo, dużo większy obszar niż przy animacji rysunkowej. Chodzi przede wszystkim o wygodę w przesuwaniu elementów w naszym kadrze. W tej chwili pokazuję Wam, jak wygląda taka animacja krok po kroku, czyli ustawiłam sobie tą rakietę po środku kadru. Jeżeli chodzi o chmury, to one się zaczynają pojawiać od górnej części kadru i powoli przesuwają się w kierunku dołu. Za każdym razem, jak ustawiam odpowiedni kadr, z którego jestem zadowolona, rejestruję jedną klatkę. To jest bardzo ważne, żeby nie zapomnieć zarejestrować takiej klatki tej każdej fazy ruchu. Co jest ważne, każdy z elementów praktycznie musi się ruszyć przy zmianie takiego kadru. Czyli te chmury poruszają się dosyć takim ruchem jednolitym od góry na dół kadru. Natomiast za każdym razem też zmieniam ten ogień przy rakiecie i zwróćcie uwagę, że delikatnie, delikatnie też przesuwam samą rakietę. W jednej ze scen z mojego scenopisu w rakietę uderza meteoryt. W tej chwili widzicie, jak animuję tą sytuację zderzenia się meteorytu z rakietą. Podczas takiego uderzenia moja rakieta trochę zmienia swój układ względem przestrzeni, zmieniam jej trajektorię ruchu. Co jest bardzo ważne w takiej animacji wycinankowej czy też wydzierankowej, to że bardzo ciężko cofnąć się w dokładnie taki sam kadr, który mieliście wcześniej, czyli ważne jest to, żeby realizować swój plan scenopisu. Jeżeli w scenopisie naszkicowaliście sobie to, że ta rakieta po uderzeniu przez meteoryt delikatnie zmienia ustawienie, to musicie tego dopilnować, żeby tak było. Zaplanowałam sobie na przykład w moim scenopisie, że ten mój meteoryt będzie miał taką ognistą kulę na swoim czole i teraz wymieniam, za każdym razem wymieniam nie tylko samą formę meteorytu, ale również te dwie takie kolorowe kropki. W rezultacie uzyskamy efekt migotania.
Staram się teraz Wam pokazać dokładnie krok po kroku sam proces takiej animacji. Wydaje ona się dosyć prosta, bo mamy gotowe elementy i w jakimś sensie wymaga to mniej pracy niż rysowanie każdego kadru. Natomiast bardzo ważna jest tutaj precyzja tych ruchów, tych podmian, żeby czegoś nie zapomnieć, jeżeli zaplanujecie to w scenopisie. Teraz przygotowuję się do takiego kadru w trochę innej skali. Moja rakieta stała się niewielkim obiektem w kosmosie. Przygotowałam wcześniej sobie takie paseczki, które sygnalizują zarys kuli ziemskiej. Naokoło mamy chmury, które wcześniej były bardzo blisko w kadrze. Taka zmiana kadru podczas filmowania pod kamerą nie jest niczym innym jak montażem pod kamerą. Jeżeli animujecie takie małe elementy albo takie elementy, które są dosyć delikatne, albo macie tło, które reaguje w kontakcie z waszymi dłońmi, to używacie do tego takich specjalnych bawełnianych rękawiczek. One po prostu nie są niczym innym jak zabezpieczeniem tych śladów naszych linii papilarnych na naszym kadrze. W tej chwili widzicie na ekranie, jak rysuję kolejne części mojej animacji. Tym razem to będą takie postaci ludzkie. Szkicuję sobie to z lewej strony papieru. Za chwilę będę wycinała je krok po kroku. Ponieważ ostatecznie taki materiał będziecie montowali już w komputerze, możecie zaplanować sobie swoją pracę w taki sposób, żeby przygotowywać kolejne sceny na zasadzie pewnego rodzaju podobieństw. W przypadku tego filmu, który realizujemy dzisiaj na warsztatach, to będzie taki podział na te sceny, kiedy rakieta jest zdecydowanie w bliskim planie, jest taką dużą rakietą z dużymi chmurkami. Kolejne podobne ujęcia to będzie ta sytuacja, kiedy mamy horyzont Ziemi i moja rakieta jest niewielka na tle kosmosu. I kolejna scena, która będzie podobna, to będzie scena z postaciami ludzkimi.
W tej chwili właśnie przygotowuję ostatnie moje sceny. Z uwagi na to, że ostatecznie będziecie montować ten materiał w komputerze, możecie pozwolić sobie na podział takie podobne do siebie sceny. Pozwoli Wam to na zdecydowany komfort pracy podczas tworzenia Waszej animacji. Jeżeli zdecydowanie lepiej radzicie sobie z przygotowaniem modelu rakiety, a mniej z przygotowaniem postaci, a chcecie, żeby postać ludzka występowała w Waszym filmie, możecie wykorzystać tą technikę kolażu, o której wcześniej wspominałam. Ja zdecydowałam się przy tych warsztatach na takie prostsze i jasne środki wyrazu, żebyście zrozumieli samą zasadę tej animacji. W związku z tym zastosowałam papier, z którego wycinam tą moją postać. W tej chwili przygotowuję 4 twarze tej samej postaci. Każda z tych twarzy ma minimalnie inną mimikę. Podczas animacji takiej postaci za każdym razem przy kolejnej fazie będę wymieniała te twarze. Postać jest odzwierciedleniem sylwetki ludzkiej. Kończyny są przecięte w miejscach naszych stawów. Mamy 4 głowy, które mają troszeczkę inny wyraz twarzy i będziemy je przy każdej fazie ruchu podmieniać. Ten korpus, który jest taki dosyć ciężkim, zdecydowanym elementem w całej sylwetce, również będzie w minimalny sposób poruszany. Teraz jeżeli chcecie, żeby taka rączka poszła w górę, to po prostu przesuwacie ją faza po fazie w kierunku góry kadru. Jeżeli chcecie, żeby te ręce się jakoś zetknęły, to też staracie się faza po fazie przechodzić do odpowiedniego ujęcia rąk. Co jest bardzo ważne, nie zapomnijcie za każdym razem po zmianie takiego ruchu zapisać klatki na swoim aparacie w telefonie, czy też aparacie fotograficznym, który macie ustawiony na górze nad kadrem. Teraz najprzyjemniejszy moment. Oglądamy skończony film. W tej chwili słyszycie w tle przypadkową muzykę. Na zakończenie warsztatu pokażę Wam ostateczną udźwiękowioną wersję filmu. Zobaczycie, jak akcenty dźwiękowe i narracja w warstwie audio buduje dodatkową dramaturgię filmu. Ja już się żegnam i zapraszam na warsztaty, gdzie omówię kolejną technikę animacji, czyli stop motion.
Obserwujcie proszę moją stronę na Facebooku i kanał na YouTube. Adresy widzicie na ekranie. Do zobaczenia.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.